O, zaraz będzie.
Co się dzieje?
Umówiłam się z takim chłopakiem na randki z app, to taka aplikacja dla miłośników zwierząt i powiedział mi, że bardzo ładne oczy ma mój kot.
Mogę dostać jedzonko. Jeszcze raz mnie tak pykniesz w niuchacz, to cię z Will Smithuję. Co to za chłystek?
O, jaki duży patyk! A nie, to koleś.
To smacznego.
A dziękuję bardzo. Babce pisałaś, że twój pies nie gubi sierści.
A, jesz moje futro? Nice, nie ma za co. Jakieś badyle były w mieszkaniu. Ha, zająłem się nimi.
Czyli podobały mu się kwiatki. Masz dobry gust.
Af, gust, af! Jak już mnie wołasz, to całym imieninem.
Słuchaj, bo nigdy nie widziałem tak pięknej istoty i wiesz, czuję coś do ciebie, ale jeszcze nie wiem do końca co i bardzo by mi zależało, żeby to dookreślić, a skoro mamy tak piękną pogodę, to może byśmy z niej skorzystali i się przeszli na przykład. Wiesz, o co chodzi?
Ty to jakiś chory jesteś, co? Mizerny taki.
Taki jesteś dobry. Chodź, idziemy? Idziemy? To co, idziesz z nami?
No wow, przypomniałeś sobie o mnie.
Zostawili jedzonko? Na stole? I myk, klopsiki dla Boczusia.
Klopsy? Weź przestań, nie ma to jak nasza karma.
No to klops.
To może podasz mi łapkę?
Proszę.
Panie przodem.
O, dzięki, mordo.
Gutek, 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 chodź, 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 chodź. I gdzie masz patyk, gdzie masz? Co tu masz?
Chyba serio cię lubi, rzuć mu.
Mhm.
Co, ty nie masz siły?
Ty mi rzuciłeś ten patyk?
O, załatwił się.
Ja się tym zajmę. Czemu ja sobie to robię?
No i właśnie się mówiłam, tylko...
Tak, jest taka możliwość. Więc to jest bardzo ciekawe. Bo tak jak mówiłaś...
Boczek i jedzonko. Idealna randka.
Idealna randka. Jaki to był idealny dzień.
To prawda. I jak? Damy radę się go pozbyć?
Pozbyć? Ja tam go lubię.
Ty to byś nawet pchły polubił.
Jakby były spoko, to czemu nie?
Coś by się zjadło.
Oho, słyszałem coś o kolacji chyba.
Ja tam się najadłem, ale karmy nigdy za wiele.
O nie, zapomniałam nakarmić zwierzaki.
Nie, siedź. Ja to zrobię.
O, dał mi karmę. Ja pana kocham.
Nie opuścił deski! Zakazana miska otwarta! Uwielbiam go!
No nic, to będę leciał. Czy ja dobrze widzę, że twój pies pogryzł mi buty?
No to chyba będziesz musiał zostać.
Hehe, nie ma za co.
Wiesz, chciałbym ci powiedzieć, że to był naprawdę cudowny wieczór. Jeszcze nigdy nie było mi tak ciepło i miękko.
Hejka, dzięki za obejrzenie odcinka. Mamy nadzieję, że wasze walentynki wyjdą lepiej niż nasze, bo my nawet nie wiemy, co to znaczy.
Ja tam wiem, ale ci nie powiem. Nara!
Hej, zapraszamy do naszego sklepu internetowego!
Tak, tak, kupcie jedzonko swoim zwierzątkom. Mia, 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 mia.